Powiem szczerze, jeszcze do kilkunastu dni wstecz klub ten, jakże wspaniały, kojarzy mi się zawsze ze wspaniałą pracą, organizacją, wynikami sportowymi. Do czasu, kiedy nie przyszedł pan prezes, nie pokazał mi kroniki, której fragment tutaj jest za moimi plecami. Aż przeszły mnie wówczas dreszcze, bo tak naprawdę uzmysłowiłem sobie, że ten klub jak mocno jest wrośnięty w miasto, jakie przechowały tu się dokumenty, ale myślę, że siła tego klubu to właśnie także efekt dbałości o tradycję. I bardzo się cieszę, że dzisiaj tu się spotykamy z tej okazji. To wielka rzecz i tak jak powiedział kolega Hubert, może kiedyś za te kilkadziesiąt lat będzie tam i moje zdjęcie i ci, którzy będą może żyć za sto lat w Bydgoszczy, gdzieś sobie wspomną, że takie osoby jak tutaj dzisiaj nas, jak jacy się zgromadziliśmy, że, że tacy byli na świecie i starali się czynić dobra.
Panie i panowie, dzięki jak zawsze skutecznym zabiegom.
Aby upamiętnić moment odsłonięcia imienia na dziobie każdej z łodzi.
Dzień dobry Państwu. Wprawdzie jest trochę mokro, trochę pada, nie ma słońca, ale ja myślę, że tu wszyscy zgromadzeni są przyzwyczajeni do tego, że trochę się chlapie, jak się pływa. Także wszyscy czasami są mokrzy ze względu na deszcz, ze względu na wodę, ze względu na pot. I wyciskanie tego potu przynosi efekty. Ja myślę, że tutaj pan prezes Żurawski pokazał nam wczoraj, do czego wyciskanie potu prowadzi. Chciałbym, żeby prezes, prezes Totalizatora Sportowego Wojciech Szpil w imieniu zarządu, jak i całej firmy nadaje imię Szóstka. Jak wiadomo, szóstka w lotto to duża wygrana, także mam nadzieję, że jedynka z szóstką będzie tutaj współgrała. Łodzi wioślarskiej ufundowanej dla Regionalnego Towarzystwa Wioślarskiego LOTTO-Bydgostia. Bydgoszcz, dwudziestego szóstego szóstego dwa tysiące trzynastego.
Jest rzeczywiście szóstka. Dziękujemy.
To jest niespodzianka. Panie prezesie, jak już pan odsłonił tą nazwę, Łódź przekazał, taki gadżet przygotowaliśmy miasta, związany z pana firmą, gdzie by pan nie chwycił, zawsze z Bydgoszcz. I niech tak pozostanie na zawsze. I lotto do tego, tam, ten baner to też żeśmy przygotowali w związku z tym pozytywnym myśleniem o, o nas, wspólnie o naszym sporcie i naszych sukcesach.
Proszę o zabranie głosu, o dobre słowo, ale także o poświęcenie tych właśnie łodzi księdza prałata doktora Bronisława Kaczmarka, wikariusza generalnego diecezji bydgoskiej.
Kiedy patrzę na te białe łodzie, przypomina mi się papież, który kilka dni temu poświęcił koszulki dla liderów wyścigu Giro d'Italia. Chciałbym, żeby te białe łodzie były zawsze liderami na szlakach wioślarskich i żeby pierwsze trzepotały wodę, a wszyscy inni byli daleko, daleko. Sport jest tak bardzo ważny w wychowaniu i myślę, że Kościół zawsze patrzył na zawody sportowe pozytywnie, ciągle wracając do Stanisława Konarskiego, który mówił tak: kształtować trzeba serce cnotami, ciało ćwiczeniami, a umysł, umysł naukami. O tym musimy pamiętać. I dalej. Gdy patrzymy na te łodzie, to myśl nasza biegnie do tych, którzy w nich będą siedzieli. Jak tu wspomniał chyba pan prezydent, ile oni potu wylali, to oni sami wiedzą. Ale też musimy pamiętać o ich rodzinach, o trenerach, o masażystach, lekarzach, pracownikach technicznych, tak sobie to wypisałem, o kolegach i o wszystkich niewymienionych, bo sukces ma jednak wielu ojców, którzy ćwiczą, zmagają się, ale my wiemy o nich tyle, nigdy się nie lękają. I tego im życzę i w Rio de Janeiro, i wszędzie indziej, gdzie będą startować, żeby i ta piękna łódź Rio, i strzała, i szóstka zawsze były z nami, a sobie to tak delikatnie, żebym też w lotto szóstkę ustrzelił.
Zróbmy tu ładne zdjęcie. Dziewczyny, chodźcie tu do mnie, jak mogę was prosić.
Jest też moment na pamiątkowe fotografie innymi, ale także wszystkich innych, którzy poświadczyli ten akt. Tygrys trzydzieści osiem, na przykład takie imiona nadawa-, nadawano łodziom wioślarskim przed wojną. Przekonany, gdy, że gdy już będą Państwo dokonywać wpisu do klubowej księgi, to będą Państwo zaskoczeni, jak dziś można odtworzyć ten charakter grafiki, która także, mamy nadzieję, przetrwa co najmniej osiemdziesiąt pięć lat.
Węgielni Dąbrowej na przystani K K W otwarcia dokonał przecięciem wstęgi. Wiktor Tome generał. Honorowe rzuty dokonali na cześć.
Chrztu dokonał ksiądz Mieczysław Lapka. Lapka. Łapka, łapka. Chrzest łodzi. Tak jest. Gener, generał Tomek. Dyrektor Liceum Handlowego pan Skalski. Profesor Albert, prezes Sokoła Konnego.